Kochani, muszę to powiedzieć i to, ty też, Adam, usłysz to, kotku, chodź, e, że TikTok, nie kojarzysz tego, tak?
No nie za bardzo.
Jest dla downów. Po prostu, nie obrażając oczywiście osób ze zespołem Downa, ale to jest taka kaszana w dziewięćdziesięciu procentach. Pseudo kurwa dziadostwo, po prostu ludzie robią sobie, wiesz, da, rozumiesz, nagramy rozmowę, teraz będzie uszać ustami, kurwa, co to kurwa jest? To jest jakieś cofanie się, wiesz, w rozwoju pierdolone. Po prostu nienawidzę TikToka. TikTok może być dla, dla dzieci, jak w wakacje pamiętacie, dzieci z mojej rodziny, które mają po jedenaście dwanaście lat, to jeszcze mogą się takim głupotą jarać. Ale wiesz, to ty byś chciał teraz stanąć, puścić piosenkę, udawać, że rapujesz, bo lubisz tą piosenkę i ruszać ustami.
No nie.
Kurwa, o co chodzi? Czy ludzie naprawdę są e, takimi pierdolonymi downami?
No tak może być.
Do tego te wszystkie żarty, które nie są śmieszne, to wiecie, tak jakbym kupiła e, pączka, ugryzła, a w środku zamiast powideł, karmelu, czegoś tam, po prostu gówno. Pączek z gównem. Tak widzę TikTok. Jeżeli umiesz wymienić pięciu TikTokerów, a nie umiesz wymienić pięciu laureatów Nagrody Nike, Pulitzera, Bookera, Nobla, to jest z tobą źle. Naprawdę przegrałeś życie. Zastanów się nad sobą. Zacznij się leczyć.